Piętnastoletni Owen Cooper został najmłodszym męskim aktorem, który zdobył nagrodę Emmy za występ w serialu Dojrzewanie, który przyniósł łącznie osiem nagród Emmy. Nie był to jedyny rekordowy moment podczas siedemdziesiątej siódmej edycji nagród Emmy w niedzielę. Studio zapisało się w historii swoimi trzynastoma zwycięstwami. Serial zdobył dziewięć nagród Emmy już podczas ceremonii Creative Arts w ubiegły weekend. W niedzielną noc dodał cztery kolejne, które trafiły do Rogena. The Pitt zdobył główną nagrodę w kategorii dramat, pokonując konkurencję, a Noah Wyle zdobył swoją pierwszą nagrodę Emmy dla najlepszego aktora pierwszoplanowego. Wieczór przyniósł również zwycięstwo Jean Smart, która zdobyła czwartą nagrodę Emmy dla najlepszej aktorki komediowej za Hacks i siódmą Emmy w ogóle, a także Stephena Colberta, który po raz pierwszy odebrał nagrodę za najlepszy talk show.